Jest już godzina 19:15. Wracam ze świątyni, ale jeszcze wcześniej, idąc do świątyni, ludzie już oczywiście wyszli. Tak gdzieś za 5, 19 musiało się zakończyć uroczystości wieczornej mszy Bożego Ciała 25 grudnia. I po drodze, już na Fabrycznej, spotykam siostrę Annę, Hanię, i pytam się, gdzie siostra? A ona mówi, że nie widziała jej. No, to sprawa podejrzana. Ja wchodzę do kościoła. W kościele koncert dzieci. Ktoś na gitarze gra. Dzieci przy głównym ołtarzu siedzą na podnóżku głównego tu ołtarza i śpiewają kolendy. Obszedłem wszystkich widownię całą obszedłem, mamy nie widać. Wszystkie ławki dookoła obszedłem. No może ktoś znajomy był właśnie samochodem, taksówką i może podwiózł mamę do domu. No to w takim razie jak podwiózł do domu, no to mama czeka teraz na klatce, bo klucza z sobą nie wzięła. Bo torebki nie wzięła. Czasami jak weźmie torebkę, to w torebce ma klucze. No tak, nie wzięła torebki. I w nowe zakłopotanie wprowadziła mnie, bo nie wiem, gdzie teraz jest. I kolejna przygoda z moją mamą. Oj, kolejna przygoda z moją mamą. A Hanka też kulejąca o kulach i też sama na taki lód się puściła. Aj, aj, ciepło się ubrałem. Myślałem, że będę powoli z mamą szedł. Muszę się teraz rozpinać. No cały czas szybkim marszem. Oj, muszę się porozpinać teraz. A za ciepło się, jak na mój pojedynczy spacer, za ciepło się ubrałem i muszę się porozpinać. Ja jestem rozpięty, teraz idę. O, idę rozpięty. A mama pewnie czeka. No na to wygląda, że może Kasia była z Markiem samochodem. Może ktoś z Wroślaków, może Grzesiek.
Czasami Wójcik proponował, syn Wójcika, odwiezienie. No może ktoś tam ją rozpoznał i zobaczył, że sama wychodzi, mnie nie ma. I zlitowali się nad babcią. Oj, zlitowali się nad babcią. A szkoda, że babcia nie wzięła klucza od domu, bo tak by już sobie herbatkę robiła ciepłą. No tak, pewnie na klatce czeka, chyba że wstąpiła do Marysi, żeby usiąść sobie na krzesełku u Marysi. Ajajajajajaj. Co ja się mam z tą moją babcią, mamą w święta Bożego Narodzenia 2021 roku. Ojajajajajaj. A zamiast poczekać na mnie, no i ze mną mogłoby się przewrócić, także jak wsiadła w taksówkę, to dobrze. Bo może i tam w kościele zmarzła, bo no, czy za bardzo dobrze się ciepło nie ubrała. Dobra, wchodzę już na 11 listopada.